Polski klimat nie stwarza najlepszych warunków do zimowania zbóż ozimych. Najbardziej korzystne warunki są na zachodzie i południowym zachodzie. Pomimo czynników, które korzystnie wpłynęły na bujny wzrost jesienią, zmniejszyły one mrozoodporność fizjologiczną decydującą o zimotrwałości.
Przezimowanie roślin zależy od wielu czynników. Wpływa na to zarówno wiatr, temperatury, pokrywa śnieżna, także cechy odmianowe czy, czy gatunkowe poszczególnych roślin. Najbardziej wrażliwym gatunkiem, jeżeli chodzi o, o zimotrwałość, jest jęczmień ozimy, później pszenica, pszenżyto, gdzie powinny wytrzymywać temperaturę do minus dwudziestu stopni. Oczywiście to zależy od też wielu innych składników, czy, ten, czy ta pokrywa śnieżna jest. Jeżeli jest, no to te temperatury, które rośliny wytrzymają, mogą być jeszcze, jeszcze niższe. Również tam wysmalanie, czyli bardzo silne, mroźne wiatry bez okrywy śnieżnej powodują to, że po prostu rośliny gdzieś tam wypadają.
Rośliny ozime wchodziły w dobrym stanie w okres przezimowania. Mam na myśli pszenicę ozimą, jęczmień ozimy, rzepak. W miesiącu grudniu, na początku grudnia, kiedy zaczęła się u nas zima, były na dobrym poziomie, były dobrze wyrośnięte, były przygotowane do zimowania.
Dobrze zahartowane zboża znoszą ujemną temperaturę do minus piętnastu stopni w przypadku jęczmienia ozimego, do nawet minus trzydziestu stopni w przypadku żyta. Korzystnie na proces hartowania wegetacji zbóż zimą wpływa słoneczna, sucha pogoda, zwiększająca koncentrację suchej masy w organach zbóż.
Rośliny, żeby były dobrze zahartowane, potrzebują takiego kilkudniowego, kilkunastodniowego okresu niskich temperatur, żeby się po prostu do tej zimy tak stopniowo przygotowały, a nie zostały od razu takiego bardzo, sil-, bardzo silnego spadku. No w tym roku no, niestety nie było takiego może okresu, gdzie te hartowanie powinno przebiegać tak, jak powinno.
Styczeń przyniósł jednak w całym kraju nagły atak zimy z opadami śniegu i niskimi temperaturami.
W tej chwili wszystko wygląda bardzo dobrze. Yy, Mamy lekkie przymrozki i mrozy. Yy, W międzyczasie spore opady, co prognozuje też yy, w miarę wilgotną wiosnę i dobry start roślin.
Po ataku zimy przyszło ocieplenie, dlatego rolnicy i doradcy rolni zaczęli sprawdzać stan posianych jesienią upraw.
Rośliny są pobudzane do życia i może być tak, że niektóre zostały rozhartowane. Jeżeli nie przyjdzie gwałtowne obniżenie temperatury, no to rośliny bez okrywy śnieżnej mogą być narażone na częściowe wymarzanie, co by oczywiście odbiło się negatywnie na ich plonowaniu.
Uczeni zwracają uwagę na fakt, że zimy w ostatnich latach nie zawsze były mroźne, a śniegu też często nie było. W takiej sytuacji na uprawach mogą rozwijać się fitopatogeny.
W okresie zimowym, wtedy gdy nie utrzymuje się pokrywa śnieżna, warto jest zwrócić uwagę na kondycję zdrowotną upraw, szczególnie zboża tutaj polecam do obserwacji, dlatego że w takim stanie, jak to widzimy w tej chwili, będą się rozwijały, co prawda powoli, takie choroby jak rdze, ale także i mączniak prawdziwy, bądź też w uprawie jęczmienia plamistość siatkowa. Grzybom te warunki sprzyjają w ich rozwoju i prawidłowa obserwacja uprawy pozwoli nam na sprawne zarządzanie zdrowotnością upraw w okresie wiosennym.
Wiosną najważniejsza będzie wnikliwa lustracja pola oraz błyskawiczna reakcja na potrzeby roślin. Kontrola kondycji plantacji oraz występowania agrofagów pozwoli na przemyślane zaplanowanie niezbędnych zabiegów, uwzględniających stan roślin po zimie oraz ich obsadę.